Strzelec staje przed szansą. I jest gol! Wykorzystał karnego.
Podszedł do piłki opanowany i zrobił, co należy.
Mocna piłka tuż nad ziemią. Bramkarz nie dał rady.
Przy dobrym wykonaniu nikt nie da rady.
Ależ Courtois wybronił tę sytuację. Jest bramka, pewnie zamienia karnego na gola.
Nie pomylił się.
Gol, proszę Państwa! Bramkarz pokonany.
Bardzo pewnie wykonał ten rzut karny.
I jest piłka w siatce. Wykorzystał to.
Nie pomylił się, uderzył pewnie.
Tak jest, gol! Nie zawiódł.
Podszedł do piłki, jakby to była formalność.
Tak, piłka ląduje w siatce.
Nieważne w jaki sposób, ważne, że skutecznie.
Być albo nie być. Dźwiga teraz na barkach ogr. I nie trafia nawet w bramkę. A to oznacza, że odpadają z turnieju.
Szkoda, byli naprawdę blisko.